Jak wychować dziecko? Rada numer 34. W każdym zaś dla wspólnej korzyści w jakiś sposób przejawia się duch. Przypomina mi się historia, w której musieliśmy się przeprowadzić z pewnego miasta, do którego dość niedawno się przeprowadziliśmy. Nawet wzięliśmy pożyczkę na wyremontowanie danego mieszkania. Okazało się, że ja jestem w ciąży, no i bach, nagle przeprowadzka. Byłam bardzo smutna i załamana tym faktem. I za każdym razem, kiedy podchodził do nas Mateusz, nasz najstarszy syn, to pokazywał różne fragmenty z piosenek chrześcijańskich. I pokazywał je tak długo, aż ja nie zaczynałam śpiewać, żeby po prostu dał mi spokój. Ale w tych słowach było pokazane, jak Pan Bóg ma moc, jak się nami opiekuje, jak jest wielki i wspaniały, co uspokajało mój smutek i rozdrażnienie tym, że jest jak jest. I wtedy przekonałam się, że objawił się duch w moim synu, który starał się po prostu nie doprowadzić mnie do depresji. Ale wiem, że w każdym dziecku, dlatego że tu jest napisane, że w każdym zaś dla wspólnej korzyści. I prawdopodobnie w Twoim dziecku również objawi się duch. Bądź na to otwarty i bądź gotowy, żeby to przyjąć.